Hej wam wszystkim, pewnie wielu z was mnie kojarzy, ja jestem Dis, a to jest pierwszy film od dwóch miesięcy. Bum bum bum! Jako że jesteście moimi subskrybentami i płacicie równe zero złotych abonamentu yy, na mój kanał, na szczęście mam tą durną opcję wyłączoną, bo to jest kurwa jakaś porażka. To należą wam się tłumaczenia biednego youtubera, który nie mógł przez dwa miesiące nagrywać filmów. Cóż się z nim działo w tym czasie? Czy miał czterdziestostopniową gorączkę? Czy był chory? Czy po prostu umarł? Jak to wielu sądziło, dając mi świeczkę pod filmem Happy Wheels pięćdziesiąt jeden, czy który to był numerek? Jebać to. Jeżeli chodzi o wyjaśnienia, to były to dwa miesiące, maj i czerwiec. Odkrywcze, prawda? Jeżeli chodzi o maj, to po prostu ja jestem technikiem informatykiem, prawie, i musiałem odbyć miesięczną praktykę. Jako że dostałem z niej sześć, to znaczy, że musiałem się męczyć. A jeżeli się męczyłem, to znaczy, że pracowałem. Jeżeli pracowałem, to znaczy, że wracałem zmęczony. A wiecie, że ja nie lubię nagrywać filmów, kiedy jestem zmęczony, prawda? No, więc tak minął mi cały maj. Jeżeli chodzi o czerwiec, to czerwiec był miesiącem poprawiania, włażenia każdemu w tyłek. Oczywiście w moim przypadku to było trochę nauki, ale oczywiście ja nie lubię mieszać nauki z innymi rzeczami, dlatego że nauka jest B. B. Bardzo B. Na szczęście w moim wypadku nie było to poprawianie z zagrożenia na oceny, które dopuszczają nas i dają nam promocję na następnej klasy, w moim wypadku czwartej. Lecz chciałem sobie poprawić ocenki tak, żeby w przyszłym roku można było z nich wyciągnąć miłe oceny na świadectwo końcowo-szkolne. Czyli tak na mniej więcej średnią cztery zero, co nie jest jakimś tam wybitnym wyczynem, ale w wypadku osoby, która się nie uczy całe życie, to jest jednak coś fajnego, nie? Nie? Ale skończmy to uprzejmości. Czas wrócić do pracy, którą jest YouTube. YouTube to jest naprawdę poważny biznes. Z wypłaty YouTube'owej można wyżywić dziesięcioosobową rodzinę w Etiopii. Jeżeli chodzi o plan filmów, tak, Happy Wheelsy na razie zostaną, bo oczywiście to jest najpopularniejsza rzecz na moim kanale. Zostaną również live'y, tym razem jutro raczej, od, od razu wam zapowiem, o osiemnastej trzydzieści do dziewiętnastej rozpoczynam live. Oczywiście pół godziny to jest otwarcie tego live'a, bo zanim wszyscy się zlecą, to minie trochę czasu. Co będziemy robić na tym live'ie? Zrobimy sobie małe Q and A, bo miałem odpowiedzieć na moje Q and A, które zrobiłem kiedy indziej. Wcześniej tam zrobiłem, pamiętacie taki filmik? cztery tysiące osób obejrzało, więc z piętnastu tysięcy tylko jedna trzecia o tym wie. Więc zrobimy sobie Q and A z widzami na Skype'ie, więc będziecie mogli znowu do mnie dzwonić, co jest bardzo popularną rzeczą na moich live'ach, nie? Bardzo fajną, popularną. I tym sposobem, tym live'em rozpoczniemy z powrotem nagrywanie filmów na YouTube. Oczywiście dwa miesiące przerwy to fajna sprawa, nie? Przydało mi się, odpocząłem, świeże pomysły. I tym razem będziemy się trzymali harmonogramu. Oczywiście ja nad nim ciągle pracuję, będę miał stałe filmy, na przykład poniedziałek with Happy Wheels, niedziela nostalgiczna, czy inne takie typowe rzeczy, które po prostu będą stale na kanale. I dojdą dodatkowe dni, w które będę nagrywał inne filmy, czyli takie na przykład jak Let's playe. Znaczy let's playe to wszystko ogółem na tym kanale to let's playe, ale jeżeli chodzi właśnie o let's playe z gier, więc będą dni, w których będą się gry tak zamieniać. Będą dni, w których będę grał w randomowe gry, będą stałe serie, wiecie, o co zresztą chodzi, prawda? Więc mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. Jeżeli zostaniecie, to pau! I do zobaczenia na jutrzejszym live'ie. Mam nadzieję, że mój powrót was ucieszył. Na razie.